A teraz jeszcze, proszę Państwa, przed zbliżającą się dłuższą przerwą lunchową, poprzedzającą nasze warsztaty, zwróćmy uwagę na tą drugą część, czyli obok tej relacyjności też na kwestię proceduralną. Mamy nowe rozporządzenia, mamy pewne pomysły, słyszymy o nich też odnośnie zmian w ustawie o działalności pożytku publicznego i dlatego zaprosiliśmy dyrektora NIW-u, Narodowego Instytutu Wolności, pana Wojciecha Kaczmarczyka, aby spróbował nam w symboliczne 20 minut spróbował nam przybliżyć po pierwsze ideę rozporządzeń, ale też i może słowo o tych zmianach ustawy. Panie dyrektorze, chyba tu będzie łatwiej. Brawa do pana dyrektora.
Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze forum. Tak jak w ubiegłym roku mam okazję o naszych pracach Państwu poopowiadać. Czuję pewną ulgę na początku, bo trochę się czuję jak Janosik, który dekretem cesarza został zdjęty z haka, zanim wyzionął ducha, więc dziękuję bardzo. Chciałbym bardzo krótko opowiedzieć o trzech rzeczach. O tym, w jakim miejscu jesteśmy teraz, jeśli chodzi o procedury, a to dosłownie bardzo krótko podsumować. Kilka zdań na temat tych propozycji, które w tej chwili będziemy mieć, jeśli chodzi o procedury realizacji zadań publicznych w systemie ustawy o działalności pożytku publicznego i trochę także <clears throat> parę zdań o pomysłach na przyszłość, czyli pomysłach o zmianie w samej ustawie o działalności pożytku publicznego. Jak Państwo wiedzą, w ubiegłym roku, w październiku zostały zmienione rozporządzenia wykonawcze do ustawy o działalności pożytku publicznego określające wzory ofert, sprawozdań i umów w systemie realizacji zadań publicznych. Najważniejsze zmiany, jakie tam zostały wprowadzone, przypomnę, to uproszczenia w ofert polegające na tym, że część, niewielka liczba pól została wykreślona z tego wzoru. W szczególności zostało usunięte pole dotyczące formułowania celu oferty. Uznaliśmy, że w systemie realizacji zadań za formułowanie celu zadania publicznego odpowiedzialny jest zleceniodawca, czyli w szczególności samorządy. Zostały zmienione wzory tabel budżetowych. Najważniejszą, największą zmianą w tych wzorach było zniesienie konieczności przypisywania każdego wydatku do źródeł finansowania, czego nie ma w ustawie o działalności pożytku publicznego takiego wymogu.
Została wprowadzona, oczywiście konsekwencje tego zostały także wprowadzone we wzorze sprawozdania i została wprowadzona do wzoru umowy zasada rozliczania realizacji zadania ze zrealizowanego planu działań i rezultatów. To taka, powiedziałbym, bardzo kluczowa zmiana, która została wprowadzona do tego systemu, pozwalająca przede wszystkim skupić się zarówno tym, którzy zlecają zadanie publiczne, jak i tym, którzy realizują to zadanie publiczne, na tym, co jest tak naprawdę najważniejsze w zadaniu. Nie na księgowych rozliczeniach pomiędzy poszczególnymi kategoriami kosztów, które oczywiście z punktu widzenia dbałości o finanse publiczne są także ważne, ale przede wszystkim na tym, co z tego zadania ma pozostać i jaki będzie końcowy efekt przede wszystkim dla beneficjentów tego zadania. Ta zmiana została poprzedzona konsultacjami, czy też były prowadzone w całym kraju konsultacje. Ponieważ zmiana weszła w życie w końcu, czy rozporządzenia zostały podpisane i opublikowane w końcu października, tuż przed momentem, kiedy miały być, kiedy zaczynają się z reguły w samorządach konkursy grantowe, uznaliśmy za Radą Działalności Pożytku Publicznego, że celowym będzie opóźnienie wejścia w życie tych rozporządzeń do 2 marca, czyli tak, aby wszyscy mogli się do tego procesu przygotować. Już teraz, po kilku miesiącach funkcjonowania tych przepisów, wielu rozmowach także z rozmaitymi instytucjami, z ciałami dialogu obywatelskiego, mieliśmy na ten temat wiele debat na przykład z Konwentem Wojewódzkich Rad Działalności Pożytku Publicznego, uznaliśmy, że dobrym pomysłem może być pewna niewielka techniczna korekta tych rozporządzeń, polegająca na tym, aby pewne pola uściślić, ich brzmienie, także wyprostować pewne relacje pomiędzy na przykład ofertą i sprawozdaniem. Proszę wybaczyć, że nie mam prezentacji pokazującej dokładnie, jak te zmiany będą, jakie zmiany zaproponujemy, bo czy one wejdą w życie, czy nie, to jest jeszcze oczywiście dalsza kwestia, ale jesteśmy w tej chwili na ostatniej prostej uzgodnień z prawnikami w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i też nie chcemy pokazywać takich wzorów, które być może jeszcze zostaną odrobinę zmienione. Planujemy w przyszłym tygodniu uruchomienie konsultacji i oczywiście pokazanie tych wzorów. To, co się zmieni, To są rzeczywiście bardzo techniczne kwestie. W polu dotyczącym opisu zadania zostanie skreślone słowo syntetyczny opis zadania. W polu dotyczącym planowania i harmonogramu zostanie dopisana możliwość czy potrzeba także zamieszczenia w opisie czynników ryzyka, które mogą spowodować ewentualne odstępstwa w realizacji poszczególnych działań. Zostanie utrzymany fakultatywny sposób umieszczania we wzorze oferty czy w ofercie rezultatów, owskaźnikowanych rezultatów, czyli tej tabeli numer 6, która do tej pory też była fakultatywna. Uznajemy, że jest wiele takich zadań publicznych, które nie mają możliwości skwantyfikowania rezultatów i tutaj jest odpowiedzialnością organu zleceniodawcy czy organu zleceniającego zadanie publiczne, aby stwierdzić, czy ta część rezultatów powinna zostać zamieszczona w ofercie, czy też nie. Drobne zmiany zostaną wprowadzone w tabeli określającej źródła finansowania kosztów realizacji zadania. Będzie oczywiście dalej planowana dotacja. Będzie wkład własny ogółem. Zostanie umieszczona w tej tabeli, pozostanie w tej tabeli wkład własny finansowy, ale z wyraźnym przypisem, że obowiązek zadeklarowania wkładu własnego dotyczy trybu wspierania, tak jak to jest w ustawie o działalności pożytku publicznego, w artykule 15 bodajże. I zostanie tam zamieszczony wiersz, w którym można będzie wpisać środki pochodzące z innych źródeł jako elementy, jako źródła przychodu. W innych informacjach dotychczas zblokowane informacje zostaną rozdzielone na odrębne pola, czyli deklaracja o zamiarze odpłatnego lub nieodpłatnego wykonania zadania publicznego, planowanej wysokości środków finansowych pochodzących z innych źródeł. Tu będzie można opisać słowami, w jaki sposób organizacja będzie te środki pozyskiwać oraz możliwość opisania także innych działań, które mogą mieć znaczenie dla realizacji zadania. <clears throat> Te zmiany w ofercie, ich konsekwencją będą oczywiście pewne zmiany w sprawozdaniu i to jest rzecz oczywista. We wzorze oferty natomiast najważniejszą zmianą, którą zaproponujemy, będzie doprecyzowanie punktu pierwszego w paragrafie 9 umowy, który mówi o tym, na jakiej podstawie następuje akceptacja sprawozdania. Czyli to jest ta zasada w tym punkcie wyrażona rozliczania dotacji z rezultatów i działań. Obecna propozycja została wzięta Z regulaminów konkursów Narodowego Instytutu Wolności, gdzie oczywiście też, jak Państwo wiedzą, pewnie rozliczamy, staramy się rozliczać oferty FIO i będziemy rozliczać projekty w programie rozwoju organizacji obywatelskich na podstawie rezultatów i planów działań. Proponujemy taką formułę, że akceptacja polega na weryfikacji przez zleceniodawcę założonych w ofercie rezultatów i działań, przy czym zadanie publiczne uznaje się za zrealizowane, jeśli wszystkie działania określone w ofercie zostały zrealizowane, a rezultaty wskazane w ofercie w sposób umożliwiający ich zmierzenie zostały osiągnięte na poziomie nie niższym niż 80% w stosunku do wielkości zaplanowanych. W przypadku, gdy zadanie nie zostało zrealizowane lub zrealizowane częściowo, zleceniodawca określa wartość środków przekazanych zleceniobiorcy na realizację zadania do zwrotu, kierując się zasadą proporcjonalności. I teraz, co się w najbliższym czasie wydarzy i co się może wydarzyć? Planujemy w przyszłym tygodniu rozpocząć konsultacje tych wzorów. One pewnie potrwają około 2 tygodni. Będziemy się bardzo wsłuchiwać w to, co zostanie przez organizacje pozarządowe czy przez jednostki samorządu terytorialnego w tych konsultacjach wyrażone i możliwe są następujące scenariusze. Jeżeli taka będzie przeważająca opinia, to na tym etapie możemy również odstąpić od modyfikacji tych wzorów. Jeśli przeważający głos opinii organizacji uczestniczących w konsultacjach uzna, że jest to niecelowe. W takim kształcie, jak zostanie to zaproponowane w konsultacjach, bądź też z jakimiś drobnymi modyfikacjami, te wzory mogą zostać podpisane i opublikowane w drugiej połowie października i wejść w życie 15 listopada, czyli jeszcze przed terminem rozpoczęcia akcji konkursowej w jednostkach samorządu terytorialnego. I trzecia możliwość jest też taka. Jeśli w konsultacjach zostanie to bardzo wyraźnie wskazane, że wejście w życie tych przepisów, tych modyfikacji jest celowe, ale partnerzy, czyli i samorządy, i organizacje pozarządowe nie zdołają się przygotować do tych zmian w terminie do 15 listopada, to wzorem roku ubiegłego jesteśmy oczywiście także gotowi opóźnić wejście w życie tych wzorów gdzieś tam na początku przyszłego roku, tak jak to zostanie określone w konsultacjach.
I kilka informacji na zakończenie dotyczących tego, co planowane jest w dalszej perspektywie. Pracuję w tej chwili w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów zespół ekspertów, który zajmuje się reformą systemu zlecania zadań publicznych. Koordynatorem tego zespołu jest pan prezydent Michał Guć z Gdyni. A to, co zostało zapisane także w naszych planach, ta reforma systemu realizacji zadań publicznych ma polegać między innymi na tym, aby oddzielić, bardzo wyraźnie oddzielić także przepisami, procedurami tryby powierzania realizacji zadania od trybu wspierania. Także wspierania nie tylko finansowego, ale należałoby tutaj umieścić w przepisach więcej uwagi innym formom wspierania przez administrację publiczną działalności organizacji pozarządowych. Kolejna zmiana miałaby polegać na tym, aby w określony sposób zapewnić ciągłość realizacji zadań o charakterze długofalowym, znacznie przekraczającym pięcioletni dopuszczalny okres zawarcia umowy, prowadzenie rozmaitych placówek, domów pomocy społecznej czy hospicjów. Wszyscy Państwo doskonale wiedzą, jak utrudnione bywa organizowanie tutaj kolejnych konkursów w sytuacji, w której tak naprawdę jeden podmiot może na danym obszarze realizować to zadanie. Tutaj myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby, i takie rozmowy prowadziliśmy w zespole ekspertów, aby wprowadzić swego rodzaju uproszczony tryb kontynuacji realizacji zadania na kolejne okresy. Oczywiście z zasadą konkurencji, z możliwością także tego, aby w sytuacjach, które tego wymagają, został zmieniony wykonawca takiego zadania. Likwidacja, konsekwencją wyraźnego oddzielenia trybu powierzania od trybu wspierania powinna być likwidacja wymogu wkładu własnego w sytuacji, gdy organ administracji publicznej powierza organizacji do realizacji własne zadanie. Powinien zostać także ujednolicony system realizacji zadań do uproszczonego wzoru określonego w przepisach prawa. Powinna zostać także, to też szeroko nad tym dyskutowaliśmy, wprowadzona zasada polegająca na tym, że owszem, w konkursie ofert Organizacje, oferenci składający swoje propozycje realizacji zadania przedstawiają proponowane budżety, ale to zadanie ma być rozliczone z działań zrealizowanych i z rezultatów i ta zasada powinna zostać wpisana na poziomie ustawowym i realizator zadania, wykonawca zadania powinien być rozliczony z kwoty ryczałtowej kwoty, która zostanie wpisana do umowy na realizację zadania publicznego. Z innych, trochę obok tego systemu realizacji zadań publicznych, planów, które zamierzamy zrealizować i w części te plany są już przygotowywane, ich realizacja. To być może w mniejszym stopniu zainteresuje samorządy, w większym stopniu organizacje pozarządowe, ale niekoniecznie. Przygotowujemy powołanie Rady Dialogu Obywatelskiego. Nad tym pracuje także w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów zespół ekspertów, którego koordynatorem jest pan Krzysztof Balon. Ten zespół jest częścią, jest zespołem problemowym Rady Działalności Pożytku Publicznego, stąd jego takie bardzo wysokie umocowanie. I jednym z pomysłów jest to, aby tego rodzaju ciała dialogu obywatelskiego o większych kompetencjach, większych możliwościach działania i także większej reprezentatywności były obecne również na poziomach wojewódzkich, były ulokowane, czyli żeby zastąpiły obecne wojewódzkie rady działalności pożytku publicznego. Tutaj szereg propozycji, które są w tej chwili rozważane, dotyczą także zwiększenia możliwości działania takich ciał dialogu obywatelskiego w jakimś sensie oczywiście, jak te wpisane w ustawach samorządu, w ustawie o samorządzie gminnym, w artykule 5 B i C, czyli Gminne Rady Seniorów i Młodzieżowe Rady Gmin. Planujemy także utworzenie czy zinstytucjonalizowanie tworzenie takich rad na pozostałych szczeblach samorządu, czyli powiatowym i wojewódzkim. Zmiana, która także została mocno przez nas już przedyskutowana i będziemy chcieli jeszcze być może późną jesienią tego roku rozpocząć przygotowania do niej, to jest ujednolicenie systemu sprawozdawczości organizacji pozarządowych. W tej chwili stowarzyszenia się sprawozdają w swoim własnym trybie, fundacje w swoim, organizacje pożytku publicznego jeszcze, sprawozdanie finansowe, sprawozdania z działalności. To powinien być jeden wzór sprawozdania organizacji pozarządowych z ewentualną możliwością wyboru pól, które należy wypełnić w trakcie przygotowania takiego sprawozdania. Sprawozdanie powinno być wysyłane w jedno miejsce, najlepiej oczywiście w wersji elektronicznej, tak aby każdy Każda zainteresowana instytucja, czy to organ nadzoru, czy organ administracji skarbowej mógł takie dane zasysać. Chociaż oczywiście nie przesądzam tego, że będzie tutaj wymóg sprawozdawczości elektronicznej. Te doświadczenia z roku bieżącego nie były najlepsze. W dłuższej perspektywie czasu chcielibyśmy z wykorzystaniem środków europejskich także stworzyć taki jednolity system nazwany na razie przez nas eNGO, który byłby systemem, w którym organizacje pozarządowe mogłyby się w postaci takiego jednego okienka składać wszystkie dokumenty dotyczące rejestracji swojej działalności, uprościć te procedury rejestracyjne, wprowadzenie procedury formularzowej w Krajowym Rejestrze Sądowym. To bardzo wiele organizacji pozarządowych doskonale wie, wcale nie uprościło tego procesu, tylko go skomplikowało i wydłużyło. I także wprowadzenie w tym systemie eNGO jednolity, takiej ścieżki do sprawozdawania się organizacji pozarządowych. Dziękuję bardzo.